Witam gorąco, witam serdecznie, szanowni uczestnicy życia ziemskiego, szanowni podróżnicy życia. I dzisiaj nagrywam film człowieczeństwa, uczciwości i odwagi samemu ze sobą oraz z innymi, żeby to wyrazić. Chcę powiedzieć Wam o czymś, wyrazić to na głos. Napisałam to przed chwilą i chcę zaproponować każdemu z Was dokładnie to samo, żeby każda kobieta, każdy mężczyzna, a szczególnie kobiety mające 50 lat, 40 lat, 60 lat, żeby sobie napisały na kartce właśnie coś takiego, żeby wyraziły szczerze, na głos, siedząc w pokoju, siedząc w kuchni, żeby wyraziły na głos, będąc całkowicie uczciwym, samej ze sobą, samemu ze sobą i wobec świata, żeby to napisać i wyrazić to na głos. I teraz tak. Czekajcie, bo mam tutaj wrzątek, a nie zdążyłam oddechu złapać. Moment, muszę oddech złapać. Musiałam ziewnąć. Napiję się tej gorącej. Sytuacja człowieka na ziemi, w ogóle bycie człowiekiem, to wcale nie jest łatwa sprawa. Przede wszystkim żyjemy w takim systemie wszechświata i w takich układach drogi mlecznej, że tutaj mamy póki co w tej linii czasowej 2025 roku, dzisiaj kiedy to nagrywam jest 19.11, oddychaj Beata, 2025 roku, czyli 19 listopad 2025 rok. Tu nie ma na co czekać. Tu nie ma już na co czekać. Ludzie tracą czas i w młodości, i w wieku średnim, i na starość. Boją się być sobą. Właściwie Generalnie chodzi mi o to, że człowiek nie ma lekko tutaj na ziemi żyjąc. Więc ja już nie będę mówiła o czymś takim, że mamy takie ciała, które się starzeją, więc tym bardziej, a w ogóle to nie są nasze ciała, to są po prostu, to w ogóle nasze ciała powinny inaczej całkowicie wyglądać. Przede wszystkim powinniśmy na ziemi żyć o wiele dłużej, a tak naprawdę to ludzkie ciało w ogóle ma inne potencjały, żeby jak się człowiek znudzi życiem, żeby sobie za sprawą medytacji, woli, serca, żywiołów przemienić ciało w ogień i do innych wymiarów pójść. Więc to, no ale dobra, są pewne uszkodzenia w fizyce wszechświata, że mamy takie ciała, gdzie człowiek jest, właściwie przykre jest to, że musi się no urodzić, mieć ten wiek młody, średni, starość, no to jest przykre. I teraz tak, ale zostawmy to. Trzeba się cieszyć tym, co jest piękne na tym świecie. O coś innego mi chodzi. To było 4 minuty wstępu. Chciałabym zaproponować Wam coś takiego, bo gdybym ja powiedziała kobietom mającym 40 lub 50 czy 60 lat, gdybyśmy sobie usiadły przy stole z jakąś tam kawą, delicjami, lodami i każda by miała powiedzieć jakiegoś mężczyznę wymarzonego czy coś takiego, ja uważam, że jak byłoby to na jakimś bankiecie czy coś, to byłoby takie sztuczne, to byłoby takie na pokaz, to byłoby takie bardziej pod publikę. Ale gdybyśmy sobie wszyscy, i mężczyźni, i kobiety, usiedli w piaskownicy, jak małe dzieci kiedyś w przedszkolu, i gdybyśmy sobie tak oczami wyobraźni wyobrazili tego wymarzonego mężczyznę, wymarzoną kobietę, to kto to by musiał być? I z taką spontanicznością dziecka to powiedzieć. Jaki jest mój wymarzony mężczyzna, jaka jest moja wymarzona kobieta, ale na pełnym spontanie, żeby to napisać i wyrazić, ale po prostu nieważne, czy to będzie miało sens, czy to nie będzie miało sensu, tak wyrazić to, żeby to takie było szczere. Albo gdybyśmy siedzieli nad morzem, nad jeziorem, przy ognisku, czy w jakimś takim gronie kameralnym, czy dwie przyjaciółki, czy kilku kolegów, żeby, no nie wiem, czy tak mężczyźni ze sobą się zwierzają, pewnie nie, no ale mniejsza z tym, żeby sobie tak powiedzieć, to wyrazić. Właśnie to chyba w dzieciństwie dzieci mają tak w przedszkolu, że tak odważnie marzą. I ja właśnie chciałam coś takiego Wam przeczytać.
Napisałam to dosłownie pół godziny temu, jak mamie znosiłam balkonik podczas znoszenia balkonika, więc mówię, a nagram szybki film i pójdę sobie na obiad ze śniadaniem. <clears throat> Napisałam na pewnym spontanie mój wymarzony mężczyzna na to ziemskie wcielenie na ziemi. Tak? I teraz tak. Napisałam tak. No to na spontanie. Jakiego ja mężczyznę zapraszam do mojego życia na ziemi? On kocha mnie i ja kocham jego naprawdę. Może być wyższy ode mnie. Lat około od 40 lat do 55 lat. Musi mnie swoim poczuciem humoru rozśmieszać naprawdę. Mamy udany seks. Jest z zawodu wojskowym, kulturystą lub z branży budowlanej. Baran, lew, strzelec, wodnik, koziorożec, byk. Wesoły z optymizmem. Zaprasza mnie i płaci za wycieczki w góry polskie i w góry izerskie, za kawę, za kino, za teatr i za wycieczki nad morze. I tak napisałam to na spontanie. I teraz chwilę odczekam, łyknę i zaraz przeczytam coś, co po drugiej stronie napisałam. Tutaj na brązowo. Mężczyzna, który nie może zdecydować się na wybór jednej kobiety spośród wielu kobiet. Niech zapamięta to. Złodziej słynnego Luwru okradł muzeum w 7 minut, bo był zdecydowany i nie bał się. A ty, mężczyzno, nieobecny emocjonalnie, w dupę sobie wsadź swoje zamrożenie emocjonalne i dystans. Jak jesteś zamrożony, to się chuju odmroź. No i tak napisałam to wszystko spontanicznie. Po prostu w 5 minut. I teraz o co chodzi w tym? Czy to jest prawda akurat? Wszystko to, co i to, i to na niebiesko, to jest wszystko prawda. To, co napisałam na spontanie. I wiecie, Teraz mogłabym z tego powiedzieć 2 godziny wykładu. Ale po co? Po co? Ileż to można gadać, czekać? W ogóle wiecie co? Nie to, żebym była agresywna, ale czasami to ja bym niektórym mężczyznom, a szczególnie jednemu to przypierdoliła. Za to zamrożenie emocjonalne. Gówno mnie to obchodzi, że są jacyś terapeuci, że są jacyś coachowie, że macie wiedzy od cholery psychologicznej, psychiatrycznej, duchowej, prawdziwej i fałszywej. Można wybierać, ale gówno mnie to obchodzi gadanie, bo mężczyzna zamrożony emocjonalnie, bo go tata nie widział, bo go mama nie widziała, bo tata był zamrożony, nie okazywał uczuć, bo mama była zamrożona, nie okazywała uczuć, bo ten ojciec jej nie okazywał uczuć. Ileż to można o tym pierdolić? No tego to już setki, tysiące razy można zwymiotować po prostu. No ileż można międlić ten temat, no. Może by się odmrozili ci mężczyźni, bo się kurwa tak nauczyli. Na przykład, że na przykład, już nie będę mówić, że miały tak nasze babki i prababki, że miałam tak ja, ale na przykład jest sobie jakaś kobieta, przychodzi klasyczny mężczyzna urodzony w latach 70., gdzie większość z tego to była w patologii urodzona, gdzie tata, mama nie widzieli, bo mieli swoje problemy. No ja to rozumiem, wszyscy żeśmy w czymś takim w większości w tych latach wyrośli. Ale wiecie, to zostawmy już tych rodziców, ale wiecie, to jest coś takiego, każdy radzi sobie w życiu tak jak umie, mówię, nie jest łatwo być człowiekiem w żadnej epoce, ale weźcie, przychodzi taki mężczyzna i ma jakąś rolę męską, co widział u taty i mamy, i ma dziewczynka jakąś rolę żeńską, no dobra, ale teraz zobaczcie, zawsze tak jest, że jak są ludzie zakochani, młody chłopak, młoda dziewczyna, są tacy, taka pierwsza miłość. Dlaczego taka pierwsza miłość jest najpiękniejsza? Bo patrzymy się sobie w oczy, bo uśmiechamy się, bo patrzymy razem w rozgwieżdżone niebo, bo sobie marzymy, gadamy o głupotach, jesteśmy swobodni, szczerzy, tak jak dzieci w piaskownicy. Jesteśmy tak na luzie i taki humor jest, i taka radość, i to jest takie lekkie. No i dobra, zamieszkamy razem i tak dalej, nie? I czasami są te pierwsze takie lata szczęśliwe. Ale potem nagle taki mężczyzna, ja nie mówię tutaj, żeby na kogoś zwalać, ale podaję taki przykład klasyczny. Potem taki chłopak młody, jak już tą dziewczynę ma, Zaczyna być kurwa milczący. Zaczyna być kurwa zdystansowany. Zaczyna być taki jebany chuj zamrożony. A jak jeszcze będzie urodzony w znaku koziorożca czy skorpiona, no to już kurwa gorzej być nie może. Zresztą nawet inne znaki tak samo. I nagle jest taki zdystansowany, zamrożony, bo chce być taki, że panuje, że kontroluje, że tutaj ma kobietę, tak, ona ma te atrybuty, on tam coś zrobi z tymi jej atrybutami, albo sobie spełni ten seks, albo ją tam doprowadzi do tego orgazmu, czy nie. I takim się kurwa czuje zarządcą. I zapomina o miłości, o delikatności, o poczuciu humoru, żeby ją rozśmieszać. Tylko taki jest taki zamrożony, taki chłodny, taki nieczuły. I ta kobieta czeka. 5 lat robi mu awantury, 10 lat robi mu awantury, 15, 20 zmęczy się, spierdalaj, nie mam już siły. Bo byłeś cały czas zamrożony, oglądałeś komputer, grałeś w te gry na komputerze, albo byłeś zmęczony po pracy, albo cię szef wkurwił pracy, albo ci nie poszło. I wiecie, i tak jak mężczyzna przez te 10, 15, 20, 30 lat jest taki zamrożony, to nawet jak ta kobieta go kocha, to potem to się i tak musi zniszczyć. Właśnie przez to zamrożenie emocjonalne, przez to niewyrażanie tych uczuć. I tak sobie ja właśnie pomyślałam, że nie dosyć, że ten świat jest taki niesprawiedliwy i tak źle urządzony, to też jest właśnie to z tymi emocjami, że zobaczcie, w dzieciństwie, w młodości takie to łatwe było, lekko. A potem człowiek wchodzi w jakieś struktury i się kurwa odmrozić nie może. <clears throat> I te kobiety czekają, i ci mężczyźni czekają. Jedni drudzy mają fochy, albo mają jakieś, jak to pewna piosenkarka powiedziała, znana nasza celebrytka, blondyneczka, że mają gówno pod nosem. No właśnie, bo ktoś ma fochy, no nie może wybrać pomiędzy żoną, kochanką, no tą dziewczynę by przyleciał tą, ale nie może okazać uczuć, bo żeby to się babie w dupie nie poprzewracało, no bo to ja tak słyszałam, że to się uczuć nie okazuje, żeby się w dupie nie poprzewracało. No, a potem kurwa umrzeć nie może i zdechnąć kurwa nie chce, bo sam nienawidzi siebie, bo żyje chłop głupi w zamrożeniu. I nie chce siebie kurwa pokochać, bo sam siebie odrzucił, sam siebie zamroził. I potem tata odrzucił dziewczynkę, to dziewczynka siebie odrzuciła i mężczyźni ją odrzucają. I potem sami siebie odrzucają. I wszyscy w tych zamrożeniach. Trzeba się odmrozić. Odmrozić.
Odmrozić się emocjonalnie, wyrażać uczucia. Lubię grube brunetki, lubię chude blondynki, lubię cycaste rude, lubię mężczyznę w garniturze i w marynarce, lubię mężczyznę wojskowego, lubię mężczyznę, żeby mnie zabrał na wycieczkę w góry polskie czy izerskie, a żeby miał poczucie humoru, żeby naprawdę miał takie poczucie humoru. Mężczyźni czasami myślą, że chcą być inteligentni. Znaczy, no jak mężczyzna chce być inteligentny, dobra, no niech będzie, nie przeszkadza mi inteligencja u mężczyzny, ale niech ma jakieś poczucie humoru. Głupkowate, rubaszne, z sensem, bez sensu, od dupy, od czapy, no ja nie wiem jakie, ale żeby to mnie rozśmieszało. Pewien wróżbita w telewizji powiedział bardzo mądrą rzecz, która się odnosi do wszystkich mężczyzn w każdej szerokości geograficznej, że żeby mężczyzna sprawdził, czy z kobietą będzie miał taki szczęśliwy związek, albo czy będzie miał fajny związek, udaną relację, to musi spróbować ją rozśmieszyć. Jeżeli kobieta się będzie śmiała z jego żartów, to znaczy, że będzie udany związek. Więc no mnie żarty niektórych mężczyzn to w ogóle nie śmieszą, wręcz wkurzają. I to się sprawdziło, bo z tego związku nie będzie. Ale niektórzy jak coś gadają bez sensu, albo od czapy, albo w ogóle, co by się wydawało, że to jest jakieś głupkowate, nieinteligentne. Powiem wam, ja się w duchu śmieję, nieraz to się śmieję i na zewnątrz, częściej w duchu, ale to jest prawda, że jak mężczyzna ma coś takiego w sobie, co kobietę <clears throat> rozśmiesza, podobne poczucie humoru, podobne grypsy, podobne teksty, to podobny styl wypowiedzi, to nie musi być związane z inteligencją czy z IQ, ale właśnie jeżeli się kobiecie podoba poczucie humoru mężczyzny, no to to już bardzo dobrze wróży. Tak. Tak więc ja też tak uważam, że trzeba by sobie, ja sobie tak napisałam to w 5 minut dzisiaj. Oczywiście nie nastawiam się na to, że to się spełni czy się nie spełni, ale tak napisałam spontanicznie, bo jak za dużo by człowiek myślał o tym, to by tam beletrystykę napisał, a ja napisałam to w 5 minut. Jakiego ja bym chciała mieć mężczyznę? Takiego, żeby kochał mnie i ja jego, czyli on kocha mnie bardzo i ja go kocham bardzo też, naprawdę. Czyli żeby ta miłość była. Może być trochę wyższy ode mnie, o głowę na przykład.
No, w takim wieku mniej więcej zbliżonym. Jak ja mam powiedzmy 49, 50 lat, już będę miała już prawie te 50 lat, no to on tak może być 10 lat w lewo, 10 lat w prawo, czyli no może być od 40 lat no do 55 lat, mniej więcej w zbliżonym wieku. No i musi mieć takie poczucie humoru, żeby jak coś będzie mówił, żeby się fajnie gadało, albo no żeby po prostu miał to poczucie takie humoru, takie właśnie, które, że to będzie miłe dla mnie. No i że wiadomo, żeby był fajny seks, udany seks, miły, przyjemny, żeby nam się ten seks podobał. Najlepiej taki, jak już się ma 50 lat, to najlepiej taki związek weekendowy, żeby się spotykać z mężczyzną na sobotę, na niedzielę na seks, albo na kino, na teatr, czy na wycieczkę w góry, albo może się spotkać w tygodniu na jakieś miłe spędzenie czasu z seksem lub bez. No póki to ciało jeszcze jest, póki ma jeszcze siłę to ciało. Bo do seksu to trzeba mieć też siłę fizyczną, słuchajcie, no naprawdę, to tak na marginesie powiem. Nie tylko libido, ale jeszcze siłę fizyczną. Więc trzeba być też i wypoczętym i to obie płcie muszą o tym pamiętać, żeby się wieczorem nie kochali, jak nie mają siły, tylko rano albo w dzień, albo coś. No siła fizyczna też jest potrzebna. No zostawmy to. To już, ale wiecie, to też tam, bo to, no wiadomo, jak się sobie ludzie podobają, to raczej będą mieli udany seks, bo będą chcieli się przytulać i sobie te przyjemności sprawiać. No i taki zawód. Dla wróżek, dla artystek to się sprawdza branża budowlana. Ale powiem, no wojskowy też może być, taki mężczyzna, co w wojsku pracuje, może być jakiś sportowiec, kulturysta, może być z branży budowlanej. No i takie tutaj wymieniłam znaki dla mnie. Baran, lew, strzelec, wodnik, koziorożec, byk. Takie znaki albo ogniste, albo ziemskie, bo ja jestem wodnisty znak, to ja nie mogę mieć znaka wodnistego, ja pierdolę, to nie ma mowy. To w ogóle nawet niech nie podchodzą do mnie znaki wodne. Na pewno nie będę miała mężczyzny spod znaku ryb i na pewno nie będę miała mężczyzny spod znaku raka. Nie ma opcji. Sprawdziłam to astrologicznie wielokrotnie. To jest po prostu chodząca tragedia. Po prostu te znaki nie są kompatybilne z moją energią. Sprawdziłam to dokładnie w moim kosmogramie. Znaki wodne to nie. I to choćby, nie wiem, nawet człowiek nie ma opcji, w ogóle to nie da rady. Żywioły muszą się zgadzać. Więc no, to jest bardzo, nie chcę teraz Wam wykładać tego, ale to się sprawdza. Po prostu jak są pewne osoby niekompatybilne energetycznie, pewne znaki, ale to trzeba sprawdzić szczegółowo w kosmogramie, w astrologii klasycznej albo w astrologii wedyjskiej. To jak się nie zgadza horoskop, Choćby skały srały, nie wyjdzie, będzie ruina, ruina. Więc jeżeli by do mnie podchodził mężczyzna spod znaku ryb czy raka, no spod znaku ryb, to zawsze będzie mnie niszczył, to będzie ruina. A spod znaku raka to po prostu będzie mi fundował takie przykrości, że też niech spierdala. Także mężczyźni spod znaku ryb i mężczyźni spod znaku raka niech do mnie nie podchodzą w sposób erotyczny. Tym mężczyznom mogę najwyżej powróżyć za pieniądze i to zrobić to no, genialnie, bo wróżką jestem bardzo dobrą, <laughs> zajebiście dobrą, po prostu. Co racja, to racja. Więc to też trzeba uczciwie powiedzieć. Ale takie właśnie o, takie znaki ogniste, z humorem, baran, lew, strzelec, bo to pasuje, czy jakiś tam byk, koziorożec, no panna no tam, no panna to raczej nie, no wodnik to trochę też tam odlatuje, ale takie bardziej znaki, no to muszą te żywioły się, słuchajcie, zgadzać. No. I ja fajnie by było, jakby ten mężczyzna jakieś pieniądze miał, jakąś pracę, żeby mnie zaprosił na wycieczkę w góry czy nad morze. No wiadomo, kawa, obiad w restauracji on płaci, czy bilet do kina płaci, bilet do teatru płaci. No, to takie rzeczy. No, to by chyba było dobre, jakby było. Jakby się to udało, żeby to było w tym wcieleniu, to może być. A jakby nie było, to nie, no ja pierdolę. No przecież tu się nie ma czego chlastać, a może całkiem co innego będzie, przecież ja tego też nie wiem. Ale napisała, żeby ktoś mnie zapytał tak spontanicznie, co ja lubię, no to tak dla przykładu napisałam, tak? Więc trzeba by było, bo wiecie, to nie chodzi o afirmację, o wizualizację, o jakieś tam, Boże, to nie chodzi o te manifestacje, nie, nie chodzi mi o to. Chodzi mi o coś takiego, gdybym ja na przykład usiadła z takimi kilkoma kobietami lat 50 na piasku, nad rzeką, nie wiem, no nie mówię, żebyśmy się popiły, ale miałybyśmy taki babski, szczery wieczór, nie? Czy jeszcze w tym wieku 50 lat chciałabym chłopa? No jeszcze bym chciała się zakochać, no. W jakimś przystojnym skurwysynie. <laughs> Albo w niegrzecznym chłopczyku, albo w wojskowym, albo w sportowcu. No jeszcze trochę zaszaleć, nie? A niechby taki był taki, albo ten wojskowy, albo kulturysta, albo jakiś budowlaniec, ale musi mieć poczucie humoru, taki z humorem musi być, nie? No, taki, no. Więc i na przykład i ja bym to powiedziała, a koleżanki, które by miały też 50 lat, to by powiedziały, o, ja to bym chciała takiego, no do mnie to by taki pasował. A któraś by tam powiedziała, że do niej by artysta pasował. No ja już gitarzystę miałam, dziękuję, jeden startował do mnie gitarzysta, nie, Nie. Ja już gitarzystę miałam, także muzycy do mnie też niech startują. Wojskowi, kulturyści, sportowcy, budowlańcy to mogą startować. Także chodzi o coś takiego, że ja to napisałam i powiedziałam, bo jak już człowiek jeszcze żyje w tej linii czasowej, to powinien tak sam przed sobą powiedzieć, czy ja bym jeszcze chciała taki związek weekendowy z mężczyzną, chociażby na okres próbny 3-miesięczny. Ja kiedyś nawet chciałam nagrać film. Mężczyzna na okres próbny 3-miesięczny. Czy będzie do mnie pasował i czy ja do niego będę pasować? Bo to musi energia pasować, charakter. Że jak dwoje ludzi pasuje energią, to się razem dobrze bawią. A jak tu się nie ma z kim bawić, no to kurwa umrzeć i wyjść, no. No to teleportować się do innych wymiarów, no to nie wiem. Słuchajcie, w każdym razie ja napisałam coś takiego, żeby zaproponować i kobietom, i mężczyznom, którzy mają 40-50 lat, żeby sobie tak na spontanie usiedli w kuchni, w pokoju, przed snem albo rano po przebudzeniu, ale nie na takim zmęczeniu, to raczej to zrobić tak po prostu w biały dzień albo w porze obiadowej, jak człowiek ma taką chwilę takiego relaksu. Jaką ja bym kobietę chciał mieć? Czy ja bym chciał mieć dzieci z tą kobietą, czy nie? Czy bym z tą kobietą chciał podróżować? A jaka kobieta by do mnie pasowała z charakteru? A jaki by mężczyzna do mnie pasował z charakteru? No już kurwa muzyk i artysta to nie. O, ni chuja. To ja już... I żaden kurwa mamin synek. I jak tacy, którzy mają problemy z mamusią, to sobie ze mną nie będą rozgrywali sprawy z matką swoją. Nie. To ja takich to nie chcę. Więc ja już sobie tak napisałam, ale mówię, to jest coś takiego, że no gdyby mnie ktoś zapytał, kto by do mnie pasował, to ja sobie napisałam. Z poczuciem humoru, zawód wojskowy, kulturysta, branża budowlana. No i no, żeby też, no, żeby wyższy trochę też był ode mnie, nie? Tak mniej więcej w moim wieku, o. No i żeby ta miłość prawdziwa rozkwitła pomiędzy nami. No i fajnie by tak było. I ja tak sobie uważam, że jeżeli człowiek w takiej wewnętrznej ciszy Naprawdę usiądzie, tak naprawdę, tak naprawdę, naprawdę z głębi duszy, z głębi serca, ale tak naprawdę, nie jakieś tam, tylko tak naprawdę. Kurczę, czy ja bym chciała jakąś osobę, człowieka przyciągnąć? Czy ja bym jeszcze w moim życiu miała przestrzeń, żeby z drugim człowiekiem się spróbować połączyć, zapoznać, stworzyć relację miłosną? I jak człowiek by sobie, to nieważne, czy człowiek ma 50 lat, 60, 70 czy 80, ale żeby sobie zadał takie pytanie, czy by chciał mieć towarzysza życia, towarzyszkę życia, no to napisać to, jaki to byłby ktoś, kto by na ten moment życia pasował. I ja napisałam to szczerze, że ja tak na dzień dzisiejszy uważam, że taki ktoś by pasował. No i musi mieć poczucie humoru. Ja już smutnych nie będę pocieszać. Dziękuję za ten film. Trzymajcie się ciepło, pa pa.